Mercedes klasy V to komfortowy i prestiżowy samochód. Samochód dla całej rodziny, ale nie jest to samochód idealny. Można go poprawić. Chcę Wam pokazać na przykładzie kilku samochodów, które mamy, co poprawiliśmy. Pełne wygłuszenie w przypadku tego samochodu i w zasadzie nic więcej, ale już podnosimy bardzo mocno komfort. Mamy kolejny samochód, tu mamy niepełne wygłuszenie, czyli boczna strefa drzwi, przesuwne drzwi tylne, tylne boki, nadkola i do tego zamontowaliśmy nowy system audio, bo fabryczny Burmester to nie jest system idealny. Mamy kolejny samochód, kolejną V-kę. W tej kolejnej V-ce mamy pełne wygłuszenie i zainstalowane multimedia w wersji prostej i te multimedia podłączone są do naszego systemu audio, czyli system audio też został wymieniony, taki prawdziwy kompleks. W kolejnej V-ce, która już jest gotowa, mamy pełne wygłuszenie i nowy system audio bez multimediów, czyli wszystko, co dobre do grania i do podróżowania w komforcie i w ciszy. A tam mamy kolejną V-kę, którą mamy multimedia i system audio w wersji basic, poprawiony przez nas i tam nie ma wygłuszenia, ale wygłuszenie będzie przy następnej wizycie, bo to była szybka, krótka wizyta, więc nie chcieliśmy uziemiać samochodu. No i Ferrari SF90, którego kawałeczek na pewno widzicie, to Wam zrobię na YouTubie osobny materiał poziomy. Jak widzicie, samochodów nam nie brakuje, jeżeli chodzi o V-kę, bo V-ka jest naprawdę super samochodem, ale po naszych modyfikacjach jest jeszcze lepszym. Wygłuszenie podnosi komfort, cisza w środku, nie buczy, nie huczy. Audio to moim zdaniem dla V-ki podstawa, bo fabryczne nie jest, tak jak powiedziałem, idealne. I multimedia, słuchajcie, to jest rewelacja dla V-ki, bo to jest samochód rodzinny, pięcioosobowy lub sześcioosobowy z tyłu. Uruchamiamy Netflixa, YouTube'a, podłączamy PlayStation 5, tak jak będzie w tym samochodzie, jest przetwornica do Playa specjalnie podłączona i gniazdko z tyłu w bagażniku, gdzie możemy podłączyć sobie Playa i grać na przykład w gry podczas jazdy. Możemy uspokoić tym dzieci. Wiem, że nie wszyscy chcą, żeby dzieci patrzyły na ekrany, ale w samochodzie jest naprawdę święty spokój. Także jeżeli potrzebujecie modyfikacji V-ki, to zapraszamy. Każdy z tych właścicieli dostał to, czego oczekiwał. Jeśli potrzebujecie poprawić V-kę, zapraszam.